Zobacz, czy chciałbyś osiągać takie wyniki na swoim eksperckim kanale na YouTube, nie jako influencer sprzedający trefne produkty czy nagrywający o głupotkach filmy, tylko jako ekspert w swojej branży. Chciałbyś osiągać takie wyświetlenia, lajki, subskrypcje i zdobywać nowych klientów na swoje usługi czy produkty dla swojej firmy, na swoje szkolenia wysokomarżowe, na swoje wysokomarżowe specjalistyczne usługi doradcze i inne. A może chciałbyś swoim kanałem na YouTube pokonać konkurencję i wyprzedzić ją? Jeżeli tak, to jesteś w dobrym miejscu. Dobrze wiesz, że podstawą sukcesu na YouTube jest znalezienie dobrego pomysłu na film, który będzie ludzi polaryzował, będzie ich emocjonował, będzie odpowiadał na ich problemy, na ich pytania, będzie rozwiązywał ich problemy. I o tym, jak szukać te pomysły, już mówiłem w poprzednim filmie. Po drugie, trzeba zadbać o dobry sprzęt do nagrywania, nie idealny, ale w miarę dobry. Później trzeba zagrać o dobry i ciekawy montaż, jeszcze przed tym montażem ciekawe nagranie tego filmu. No i najważniejsze, trzeba zadbać o dobrą, klikalną miniaturę i dobry, klikalny tytuł. No i trzeba wypozycjonować swój, swój film pod YouTube. O tym też mówiłem poprzednio. Dziś jednak skupimy się na tym, jak robić klikalne tytuły do swoich filmów na YouTube. Dam Ci tutaj takich kilka wskazówek, więc jeżeli ten temat Cię interesuje i film Cię nie znudził, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo tu więcej będę mówił o sztucznej inteligencji, no i generalnie o wideo marketingu na YouTube, jak więcej sprzedawać swoich usług, produktów, jak promować swoją markę, swój biznes za pomocą YouTube'a. Nie przedłużając, lecimy do sedna. Twój tytuł musi wzbudzać emocje, musi polaryzować, musi wzbudzać emocje szczęścia, radości, złości, zaciekie-, zaciekawienie, nawet często nienawiść, no strach przed czymś. No i generalnie no musi mieć te emocje, musi polaryzować niestety, jeżeli chcesz mieć dobre zasięgi. Musi obiecywać rozwiązanie danego problemu, musi o, po prostu odpowiadać na pytania widzów, które zadają w internecie. No musi, to jest generalnie podstawa. Podam wam przykład, jak stworzyć taki emocjonujący tytuł na YouTube. Wyobraźmy sobie, że jesteś doradcą podatkowym, no i weszedł jakiś nowy podatek. To na przykład jak można zatytułować film o tym podatku, i którym właśnie nagrałeś i chcesz wytłumaczyć, na czym ten podatek polega. Jaki stworzyć tytuł do tego filmu. Otóż większość by na przykład dała coś takiego: wchodzi nowy podatek, kogo on dotyczy, jakie są szczegóły, znak zapytania. Najlepiej by było zrobić tak.
Rząd Tuska uchwalił nowy podatek. Czy, czy zniszczy on przedsiębiorców? I rząd Tuska uchwalił nowy podatek, to jest wykrzyknik. I czy zniszczył przedsiębiorców, to jest znak zapytania. Widzicie, mamy emocje. Muszą być tytuły emocjonalne. Mamy tutaj polaryzację, no bo Tusk i tak dalej. Wiecie, mocne słowa, zniszczył, strachu i tak dalej. No i, i tutaj te pytanie również straszy. Ale nie zawsze tytuły straszą, często mówią o pozytywnych rzeczach. Ja tylko dałem tutaj przykład, co nie? Są często tytuły, które mówią o dużo pozytywniejszych rzeczach. No dobrze, druga sprawa, musi być zgodny pod S E O. Otóż w poprzednim filmie dotyczącym S E O mówiłem o tym, że dobrze by było, gdyby w tytule znajdowały się słowa kluczowe, które są związane z twoim tematem lub powiązane. To znaczy, jeżeli na przykład generalnie, no nie wiem, rząd wprowadzi kiedyś podatek katastralny i będziesz musiał nagrać o tym film, no to ważne, by w tytule pojawiła się nazwa podatku katastralnego, co nie? Czyli to słowo kluczowe, no i na przykład powiązane z tym, z tym, z tym tematem wyrazy, na przykład jak on wpłynie na rynek nieruchomości, no bo fraza rynek nieruchomości jest powiązana z frazą podatek katastralny, co nie? Jako tytuł to po prostu też możemy dać to, co ludzie o co pytają w sieci, te pytania, które zadają w internecie, na przykład, no nie wiem, wpiszecie w taką stronę jak Ahrefs czy Answer Socrates tą frazę podatek katastralny i tam wyskoczą wam wykrzykniki czy znaki zapytania tego, co ludzie wyszukują w sieci na przykład. I takie pytanie może być, czy pojawi się podatek katastralny, co nie? I takie pytanie może się również pojawić w tytule. Po prostu ważne jest, by w tytule pojawiały się słowa i frazy kluczowe, które są związane lub powiązane z tematem tego filmu, bo wtedy to się wszystko lepiej pozycjonuje, ludzie szybciej, lepiej znajdują frazy w Google, w ogólnie w wynikach wyszukiwania, też na YouTubie, ale także YouTube wie, do kogo bardziej lepiej pozycjonować te filmy, co nie. Kolejna sprawa. Warto dawać wykrzykniki, znaki zapytania do swojego filmu na YouTube, co nie bardzo często. Warto dodawać nawet liczbę, tylko nie w, wiecie, z ogromnymi ilościami zer, na przykład jak jest pięćset tysięcy, to nie dawać tyle w postaci, wiecie, tych, czy tam pięć milionów w postaci sześciu zer, tylko na przykład pięć M L N albo pięć milionów, co nie, napisane już milionów, bo ludzie lubią liczby, algorytm lubi liczby w tytule, ale jak są krótkie, co nie? No i słuchajcie, kolejna wskazówka, nie starajcie się, by tytuł twojego filmu na YouTube był zawsze długi. Nie musisz go wypełnić na sto procent czasem, a nawet często takie mocne, krótkie tytuły generalnie się wybiją, na przykład idąc tym tropem, tematem, co wcześniej omawialiśmy, poprzednie punkty, na przykład tytuł może być Rząd Tuska chce zniszczyć polskich przedsiębiorców i znak zapyta-, i z-, wykrzyknik może być. Taki prosty tytuł, nawet napisany dużymi literami, więc tytuł nie musi być długi ani krótki. Pamiętaj, masz tam tylko bodajże sto znaków do napisania, więc nie przesadzaj zbyt bardzo, co nie? I jeszcze taka mini porada, nie warto dodawać do tytułu tego głównego, do swoich filmów na YouTube tam hashtagów. Hasztagi dodajemy w opisie i tagi dajemy w sekcji tagi pod filmem na YouTube, bo to nic tak naprawdę nie zmienia. Dobrym sposobem na szukanie pomysłów na filmy jest na przykład, jeżeli nagrywasz jakiś o temacie jakimś medialnym, wprowadzenie podatku, to możesz wpisać nazwę tego podatku, czy tam wprowadzony nowy podatek i dać tam w Google wiadomości, to wyskoczy ci pełno artykułów różnych mediów. No i mo-, zauważ, że każdy mają nagłówki i ty możesz te nagłówki, które media opublikowały, skopiować albo je przerobić i dać jako tytuł swojego filmu, bo to będzie wtedy fajnie pozycjonowało z twoim artykułem, oczywiście, e, z twoim filmem. Oczywiście nie musisz w stu procentach kopiować z, y, nagłówka z danego artykułu, y, tam w mediach, tylko część, część skopiujesz, część zamienisz, po prostu masz taką inspirację. Oczywiście to nie działa na każdy temat, bo nie na każdy generalnie temat media się rozpisują. Oczywiście tutaj może być taka rada, że zawsze możesz poszukać film podobnego twórcy angielskiego czy polskiego, który nagrał podobny temat, no i na przykład przerobić jego tytuł, co nie, to też jest taka rada, że możesz przerobić jego tytuł. Oczywiście nie zawsze warto kopiować, warto przerabiać, co nie. No i jeszcze taka kolejna rada, jeżeli będziesz tworzył ten tytuł, no i słuchaj, tytuł na miniaturze i w tytule generalnie musi być inny, to znaczy ten napis, ten przekaz na miniaturce i ten w tytule musi być inny, nie może być taki sam. Nie wklejaj jakby napisu z tytułu do nagłówek, do miniatury. Nie, tam daj inny jakiś przekaz, to nie? To też jest bardzo ważne. No i to tyle. I jeżeli ch-, jeszcze chcę wam tyle, słuchajcie, powiedzieć na koniec, że nie ma idealnego złotego środka, wiesz, na g-, wiralowe tytuły. Są takie zasady, których się warto trzymać, tak jak powiedziałem, ale nie ma tego złotego środka i nigdzie nie ma złotego środka. Trzeba testować, co działa dla ciebie, ale koniecznie, jeżeli chcesz osiągać takie wyniki na YouTube, jak ci przedstawiłem na początku i mieć dużo sprzedaży, dużo klientów z YouTube'a dla swojej firmy, no to generalnie musisz wziąć pod uwagę poprzednie rady. No i oczywiście rady z moich poprzednich filmów, do których cię serdecznie zapraszam, by się zobaczył. Jeszcze raz dziękuję ci za zobaczenie tego filmu, no i widzimy się i słyszymy za tydzień. Dzięki, cześć, pa, do widzenia.